Za oknem zima, mamy marzec, a siać trzeba. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj wysiejemy sobie bazylię, rzodkiewkę, szczaw. Znalazłam też jeszcze z tamtego roku rzeżuchę. To tak pod Wielkanoc pokażę, jak można ją wysiać szybko. Aczkolwiek już mam filmiki odnośnie rzeżuchy na kanale. No, także taki sposób domowy. Ok, zaczynamy sobie siać. Tradycyjnie mam tutaj ziemię z perlitem i będziemy ją mieszać, tak, żeby ziemia była taka troszeczkę napowietrzona, perlit, żeby trzymał wilgotność. I to jest bardzo taki fajny sposób. Bardzo często ogrodnicy używają tego sposobu, czy ewentualnie można dać na dno zamiast ziemię z perlitem, to możemy dno doniczki wyłożyć keramzytem. No dobra, to ja sobie tutaj zmieszam tą ziemię. Czasem ziemia ma takie grudki, więc musimy je też ręką troszeczkę rozwalić, rozkruszyć, żeby po prostu nie powstawały takie gliny. Wysiewałam szczaw sobie do dużej donicy, którą miałam na balkonie, 40 na 40 cm, wysokość również 40. I tam sobie troszeczkę też wysiałam szczawiu, żeby mieć właśnie do kanapek, przeważnie do kanapek, czy ewentualnie do podsmażenia, do jajecznicy. Kto co woli, tak? Także zobaczymy sobie, jak to w tym roku wyjdzie. Pierwszy raz zrobię to do doniczki takiej małej. Sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. To zaczynamy.
In the rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me
Doniczkę mamy już zapełnioną ziemią. Pamiętajcie, żeby zawsze ją troszeczkę ubić, delikatnie. Następnie podlewamy. Dlaczego podlewamy najpierw? Najlepiej jest najpierw, dlatego że dość, że <laughs> ziemia będzie mokra, to raz, a po drugie jeszcze ta ziemia nam troszeczkę opada, tak? Jak nam ona opadnie, uzupełniamy ją później troszeczkę jeszcze ziemią.
midnight.
You whip up my appetite.
No i okej. I teraz tak. Bierzemy sobie ten nasz szczawik. Otwieramy go. Sprawdzamy sobie tradycyjnie. Nie wiem, czy tu będzie coś, czy wy coś widzicie. O, nie, ciemność. Dobra, ja Wam to wszystko pokażę. Jak wyglądają nasiona szczawiu. O. Są to takie grubsze, nie wiem, może pokażę Wam, o widzicie? One wyglądają, jakby już były troszeczkę wykiełkowane. <laughs> Tak się świecą, ale oczywiście tak nie jest. Więc są to takie troszeczkę grubsze ziarenka. Więc jak wiemy, że są grube ziarenka, duże, to zawsze wysiewamy sobie tak leciutko na wierzch, rzutowo. Resztę chowam do opakowania, no bo ja sobie to jeszcze będę chciała wysiać normalnie na działce w gruncie. Dobra. O. Ja już mam tutaj te nasionka. One są takie maluśkie, mam brudne ręce od ziemi, ale takie są malusieńkie tutaj. I ja jeszcze troszeczkę, tak, posypię to ziemią. Może już tutaj, żeby za bardzo nie nabrudzić. O. I już nie będę podlewać tak mocno wodą, tylko mam tutaj taki spryskiwacz i po prostu opryskam już sobie tą ziemię tak, tylko żeby ona była wilgotna. Tutaj z wierzchu. Ok. Następnie, tak jak widzicie w moich filmikach wcześniejszych, biorę sobie zaznacznik i opisuję, kiedy i co wysiałam do tej doniczki. Następnie nakładam sobie folię, żeby utworzyć taką ala szklarenkę, tak? Żeby wilgotność odpowiednia była w doniczce. Więc szczaw już mamy zrobiony. Bazylia. Wchodzi nam tutaj teraz zioło i jest to bazylia. Tak. No bazylię, no to każdy Was zna. Często, gęsto używany do kanapek, do sałatek, więc jest to również bardzo zdrowe zioło. Tak jak i szczaw, jak i właśnie bazylia uwielbiają bardzo słońce. Bazylia lubi ciepło, bazylia lubi wodę. Także jak najbardziej w takich warunkach urośnie nam bardzo zdrowa, soczysta, pyszna bazylia. No i ten aromat, ten jej zapach, no po prostu do kanapek, do pomidorków. No cudo.
Don't leave me here high and dry. Oh, Well, I don't wanna jinx it,
Lekko ją ubijamy. Tradycyjnie podlewamy. O! I sprzątamy. I teraz Wam pokażę. O, tutaj omijamy. Bazylia ma taki fajny zaznacznik. No niestety tego w szczawie nie było. Oczywiście saszetka. Ja już tutaj wyczuwam takie grudki nasion. Zawsze jak otwieramy saszetkę, musimy zobaczyć, gdzie się znajdują nasiona. Jeżeli są na górze, to musimy tak poruszać saszetką, aby te nasiona nam opadły na dół, tak? Jak nam opadną na dół, wówczas otwieramy saszetkę i wysypujemy sobie na rączkę, żeby dojrzeć, po pierwsze, żeby Wam pokazać. Tu są grube nasionka. To jest jedno, a po drugie będzie nam również w formie rzutowej łatwo się wysiewać. Czyli bierzemy się za bazylię.
baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Opryskujemy górę. Opryskujemy górę. Tradycyjnie, tak? Wysieliśmy już bazylię, czyli mamy szczaw, mamy bazylię, mamy brud, ale tym się nie przejmujemy. Mamy chusteczki, troszeczkę ogarniemy, a później się posprząta. Niestety tak jest w ogrodnictwie, bardziej u działkowców. <laughs> Dobra, na następny plan wchodzi rzodkiewka. I teraz tak, przy rzodkiewce ja siałam sobie również na parapet, no i oczywiście zawsze w gruncie. To mamy to. I teraz tak, co chciałam powiedzieć, ponieważ rzodkiewka potrzebuje też sporo miejsca, więc ja w tej doniczce tylko dla pokazania filmu, do filmu i tak troszeczkę zobaczenia u siebie, jak to wygląda, tak też w formie eksperymentu, stosuję rzodkiewkę W długich donicach, głębokich, długich, długich donicach, jeżeli robię to w domu, albo normalnie w gruncie, w rządku, w ziemi po prostu robimy, wysiewamy na działce. Ten sam proces, nic nowego. I teraz tak, w przypadku rzodkiewki, rzodkiewka potrzebuje dużo miejsca w ziemi. Ja zawsze robiłam sobie takim paluszkiem na 2 cm miejsca, takie mniej więcej kuliste, tak. O. I tu mniej więcej będę miała raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no dobra, gdzieś tu może jeszcze mi się ósmą uda wsadzić. I ja tak sobie je wysiewam. Troszeczkę wzięłam je za dużo tych dołków. Za głębokie te dołki trochę zrobiłam, to je podsypię tutaj troszeczkę ziemią. I tak jak jeszcze będę wkładać, tak, to ja mam tutaj takie dołeczki, ja sobie tak to robię, tak? Ktoś inny może sobie wysiewać rzutowo. Ja w każdym razie robię to tak. Dobra, i tutaj mamy rzodkiewkę, nasionka. Zaraz Wam pokażę. O, i nasiona rzodkiewki są takie duże. O, takie już kuleczki konkretne. O, dlaczego robię dołeczki? Dlatego robię w dołki, żeby już się po prostu nie przerywać, tak? Czyli jakby miała w rządku wysiane rzodkiewki, to one byłyby bardzo blisko siebie, ściśnięte i trzeba byłoby co którąś wyciągać, przerywać, żeby zostawić drugie miejsce. A tu po to robię w dołeczki, żeby już po prostu tego nie robić. I takim sposobem po jednym ziarenku do dołeczka. I jak teraz wysiałam do każdego dołeczka, możemy po dwa, możemy po jednym ziarenku dodać. Po dwa mamy pewność, że na pewno któryś zejdzie. Jak nie zejdzie jeden, to na pewno drugi. I wtedy po prostu jeden wyciągamy, zostawiamy tą łodygę najbardziej zdrowszą. No i kontynuujemy dalej rośnięcie tego warzywka.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.
I to samo, jakaś bryła, i to samo opryskujemy ziemię, żeby była wilgotna.
Kapturek, jak ktoś ma gumkę, recepturkę, może sobie tą gumeczkę nałożyć, czy spiąć sobie po prostu tutaj spinaczem, żeby ta folia nie uciekła. I zrobić sobie tutaj gdzieś na szczycie dziureczkę, te powietrze będzie sobie dochodzić, bo co jest ważne, wszędzie, przy każdym wysiewaniu pod osłonami, czy w szklarniach, czy we foliakach, czy właśnie w takich warunkach domowych, gdzie tak jak widzicie ja używam właśnie woreczki, ważne jest wietrzenie, dlatego żeby nie tworzyła się pleśń, żeby ziarenka nie były spleśniałe i po prostu żeby one miały przewiew, wtedy mają bardzo dobre warunki do tego, żeby wykiełkowały.